Cześć! A teraz opowiem wam historię pewnego psa. Ma na imię Daisy. Jest sympatycznym, słodkim kundelkiem i została zabrana ze schroniska. A dzięki internetowi ludzie ją znają, rozpoznają i kochają. Spacery uwielbia z właścicielami. Przed kamerą bawi się z internautami. I ma coś z pointera i dalmatyńczyka. I tym właśnie nas zachwyca. Daisy, Daisy, Daysunia. Daisy, Daysunia, la la la. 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 A swój kanał ma na Pino TV. Umila życie tobie i mi. Jest popularna i lubiana, bardzo znana i kochana. Kundelek, słodki kundelek, zaraz pójdzie na spacerek. Poskacze i pobiega i się cieszy Rex, jej kolega. Daisy, Daisy, Daysunia. Daisy, Daysunia, la la la. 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 To była historia psa Daisy, najsłodszego kundelka w Polsce. Pa, pa!